Że nam coś przyniesie. Patrzcie, tutaj już. Cześć, jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj mój kanał. Następnie naciśnij dzwoneczek i zaznacz, że chcesz otrzymywać powiadomienia z tego kanału. Dzięki. Cześć, witajcie z tej strony Samotyha i witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze zdrapek na moim kanale. Ostatni film ze zdrapek był miesiąc temu, a to tylko dlatego, że długo wbijaliście te sto pięćdziesiąt łapek, ale w końcu wbiliście, wierzyłem w was, więc jeżeli chcecie mieć kolejny odcinek ze zdrapek, to wbijcie tutaj sto łapeczek, myślę, że to nie sprawi wam najmniejszego problemu. Na dzisiejszy odcinek przygotowałem sobie kilka zdrapeczek o łącznej wartości dziesięć złotych. Myślę, że tak po dyszce będzie idealnie. Zobaczymy, ile nam się uda wygrać dzisiaj. Także przechodzimy do zdrapywania. Także witam was już tutaj standardowo na stole. Dzisiaj mamy takie zdrapeczki jak szczęśliwa dziewiątka, wypłata, szczęśliwa czwóreczka, szczęśliwa liczba czwórka i szczęśliwa ósemka oraz zdrapki po dwa złote, Zodiak, rak, yy, Zodiak, waga oraz Super siedem, czyli takie standardowe zdrapeczki. Myślę, że zaczniemy sobie dzisiaj od Super siódemki i mam nadzieję, że uda nam się coś konkretnego tutaj wygrać. Także standardowo musimy znaleźć siódemeczkę i szukamy. Dwa, zielone dwa, dwa, zielone podwaja nam wygraną, ale niestety to nie jest siódemeczka. I tutaj zdrapujemy sobie jedną złotówką, bo zapomniałem o tym powiedzieć. Taką zwykłą, prostą, mam nadzieję, że nam coś przyniesie. Patrzcie, tutaj już jest, mamy siódemkę, więc już na pewno coś tu wygramy, więc zdrapka jak najbardziej dobra. Mamy ósemkę, dziewiątkę, trójkę, już myślałem, że będzie zielona siódemka, piątkę i czwóreczkę. Także zobaczymy, ile wygraliśmy. Myślę, że dwa złote. Tak, dokładnie, także zdrapeczka nam się zwróciła. Mamy wygraną dwa złote tutaj, a mogliśmy wygrać dużo więcej, ale zawsze lepiej mieć coś. Le- zawsze lepiej mieć dwa złote niż nie mieć, prawda? Także mamy wygraną zdrapkę pierwszą, bardzo fajnie. Przechodzimy sobie do kolejnej, tym razem szczęśliwa ósemka, szczęśliwa liczba ósemka. Zobaczymy, nie miałem jeszcze takiej zdrapki. Wygraj dwadzieścia trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt sześć złotych. Ciekawa kwota. Zdrap pole gry, znajdź liczbę osiem i wygraj przypisaną do niej kwotę. Wygrane sumują się. A, no czyli łatwe.
Zdrapujemy i szukamy ósemeczki. To się nie zdrapuje, to się zdrapuje. Dobra. Szukamy ósemeczki. Czy będziemy mieli gdzieś ósemeczkę? Mamy szóstkę. Mamy trójeczkę i mamy piąteczkę, więc niestety nie udało nam się tutaj wygrać. Odkładamy niewygraną. Kolejna zdrapka taka sama, tylko chodzi o to, że musimy znaleźć tutaj czwórkę. Ja może wam trochę przybliżę, żebyście lepiej wszystko widzieli. I szukamy czwóreczki. Mamy tu trójeczkę, siódemeczkę i, i jedynkę. Także kolejna zdrapka, w której nie udało nam się wygrać. Dobra, przechodzimy do ostatniej zdrapki z tymi liczbami śmiesznymi. Teraz musimy znaleźć dziewiątkę, także mam nadzieję, że tym razem nam się uda znaleźć dziewiątkę. Szukamy. Mamy, o, dwójka, myślałem, że to będzie coś większego, że to będzie dziewiątka. Mamy, o, mamy dziewiątkę, udało nam się. I mamy jedynkę, także zobaczymy, uwaga, ile będzie? Jeden złotych. Dobra, ale zawsze to jakaś wygrana. Lepiej by było, gdybyśmy wygrali piętnaście złotych, ale zawsze to jest coś. Dobra, odkładamy na pole wygranych. Teraz może przejdziemy sobie do Zodiaka, bo Zodiak to jest dosyć ciekawa zdrapka. Ja ją osobiście lubię zawsze zdrapywać. Zdrap pole gry, znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Znajdź trzy razy y, wagę, to jest chyba waga. Tak, nie wiem co to jest. I wygraj dwadzieścia złotych. Okej, y, no czyli proste. Kiedyś w ogóle Zodiak był inny, bo teraz zmienił się wygląd, bo to jest nowy Zodiak. Kiedyś był stary Zodiak, znaczy był po prostu Zodiak, teraz jest nowy Zodiak. Jeżeli są tu stali widzowie, to pamiętają pewnie. Dobra, zdrapujemy sobie po kolei i szukamy. pięć tysięcy złotych. O, przygarnąłbym sobie pięć tysięcy. osiem dyszek też bym przygarnął. Dwa złote. Dwa złote. I czy może, może dwójeczka będzie? Może jest dwa złote. Trzy razy taka sama kwota. I mam tą kwotę. A wygrane sumują się tak, więc możemy jeszcze coś wygrać. pięć tysięcy. Dajcie nam pięć tysięcy jeszcze. O, mamy to, a to galaktyka. Okej, galaktyka kolejna. I czy będzie jeszcze jedna galaktyka? Cztery. I niestety nie będzie już galaktyki. Ale i tak jest bardzo dobrze, bo mamy dwójeczkę wygraną. Mamy wygraną dwójeczkę. Odkładamy. Dobra, teraz mamy przedostatnią zdrapeczkę. Naszą przedostatnią zdrapką będzie wypłata. Czyli standardowo znajdź monetę na polu gry i wygraj przypisaną kwotę. Znajdź banknot na polu gry i pomnóż przypisaną wygraną razy pięć. Wygrane sumują się. Także mam nadzieję, że wygramy jak najwięcej. Przybliżymy standardowo, żebyście lepiej widzieli. Dobra, i teraz tak. Drapiemy sobie tutaj. Mamy wiśnię. Wiśnia to nie to, czego szukamy. Mamy serduszko. To również nie to, czego szukamy. Mamy podkowę. No, tym razem nieszczęśliwa chyba. Mamy koniczynę. Mamy dolara i mamy Cylinder. Więc niestety kolejna zdrapka, w której nic nie wygraliśmy. Odkładamy sobie. I mamy ostatnią zdrapeczkę, yy, Zodiak. Ta sama zasada co w poprzedniej zdrapce, znaczy jeszcze poprzedniej w Zodiaku. Zdrapujemy sobie od razu. Dobra. Czy tym razem Zodiak okaże się szczęśliwy? osiemdziesiąt. dwa złote. pięćdziesiąt tysięcy. No ja mówię jak taka pani w lotto, nie? Dobra. cztery złote. Galaktyka. O, galaktyka to bym przygarnął. czterdzieści... czterysta pięćdziesiąt, sorry. No, chyba nic nie wygramy. Galaktyka. I czy będzie jeszcze jedna galaktyka? Niestety. dwadzieścia złotych. Nie udało nam się wygrać. Tym razem tylko trzy zdrapki okazały się szczęśliwe. Łącznie wygraliśmy dzisiaj pięć złotych, wydaliśmy na zdrapki dziesięć złotych, więc wygraliśmy połowę kwoty. Nadal jesteśmy niestety na minus, ale mam nadzieję, że kiedyś nam się uda już być w końcu na plus, bo co odcinek, już trzeci odcinek ze zdrapek z nowej serii i coraz więcej wygrywamy, więc... Także jeżeli chcecie mieć kolejny odcinek, to standardowo wbijcie tutaj sto łapek w górę, napiszcie jakiś ciekawy komentarz, może jakie chcecie zdrapki zobaczyć w kolejnym odcinku, ja się postaram dostosować. Także dzięki za obejrzenie, życzę wam dobrego dnia, dobrej nocy, zależy kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, no i cześć!